Siedzi. Siedzi. I znowu. Co jest grane? Znowu coś siedzi. I znowu szczupak. Nie. Znowu siedzi? Tutaj to nawet brania nie było. I siedzi. No twisterka tym razem. Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wybrałem się o szóstej rano na okonie. Jak widzicie, zbiornik odmarzł, więc jest fajnie, będzie szansa dorwać jakieś pasiaki. Jest godzina szósta, zastanawiacie się pewnie, dlaczego tak rano przyjechałem. No w zimę niby nie ma sensu takie poranne łowienie, ale jednak dzisiaj jest to konieczne, gdyż po południu ma wiać tak potężny wiatr jak w Holandii czy w Kieleckim. Tak będzie pizgało za chwilę. Tak więc trzeba połowić te dwie trzy godzinki, nakręcić i poprawić tą kamerę, która jest krzywo. Wyszedłem trochę z formy, bo byłem na urlopie, na nartach. Tak więc działamy. Fajnie, że odmarzło, ale nie, w następnym tygodniu pewnie znowu zamarznie zbiornik, bo prognozy są kurde na minusie. Co to się dzieje? Kiedy ta wiosna w końcu przyjdzie? Tak czy siak, dzisiaj próbujemy dorwać okonie. Widziałem, że mój znajomy wczoraj trafił piękne pasiaki. Tak więc trzymajcie kciuki. Bez zbędnego pitolenia. To ten. Zagryzam język i działamy. Będzie grube łowienie, zobaczycie. Dajcie łapkę w górę, komentarz, wędkarski widz. I widzimy się już za chwilę z wielkimi okoniami. Słuchajcie, już widzę życie na wodzie. Ryby oczkują, wychodzą na powierzchnię. A co to oznacza? Oczywiście jest to bardzo dobry znak. W końcu mamy życie nad wodą. I próbujemy na dropshocika. Bultis teraz leci niebieski taki. Zobaczymy, czy coś da. Jak nie, to szybko zmieniamy. Jak wiemy, okonie są mega wybredne. Siedzi. Jest ryba, ale jazda.
Ale to chyba nie okoń, co? No raczej. Na kajtecha. Ajajajajaj. Szkoda, szkoda, że to nie okoń. Jest szczupaczek, jakbyś był okoniem, byś był piękny. A tak tylko cię mogę wypuścić szybciutko. Fajnie, że chociaż coś poczułem na wędce dzisiaj, bo powiem wam szczerze, że przez chwilę to już straciłem wiarę, ale uszczupliłem swój zestawik, a mianowicie miałem na początek dropshota dwanaście gram ciężarek, później zmieniłem na czeburaszkę pięć gram, jakieś raczki, jakieś przydenne robactwo i na koniec e, główka dwa i pół grama, keitech dwa cale i jest. O, cokolwiek. Siedzi. Ech, ale kurde, znowu chyba szczupak będzie. Ale fajne stuknięcie było. O, albo okoń może. Zaraz się okaże. Jednak nie, jednak szczupaczek. Tylko chyba trochę większy niż te wszystkie ostatnie. Kurde, miały być okonie. Troszkę większy ten szczupaczek. Yo man, get you better man, man. Ten szczupaczek ciutku większy, ciutku większy niż te pozostałe. Ale to nadal, nadal nie jest to, po co tutaj przybyłem. Mają być okonie, kurde bela. Wypuszczamy cię. I znowu. Ale mam nadzieję, że nie szczupak, tylko okoń. Kurde. Nie. Trzeci już. Dawaj, podbieraj, chodź tu. Nie przegryź tylko. Ach, ja pierdzielę, ile tu jest tych szczupaków? Tysiąc?
Co jest grane? Teraz to przysiadł strasznie ten szczupak. Gdzie tu są okonie, ja się pytam. Gdzie tu są? Ale leniwy ten szczupak był, przysiadł. Ale dobra, delikatnie zapięty, to od razu go odepniemy w wodzie. Znowu coś siedzi. I znowu szczupak. Nie. Co za wredne stwory. No banda negusów, banda negusów. Co dziwne, nie wieje jeszcze tak mocno wiatr, a miał wiać już o tej godzinie bardzo szybko. Znowu siedzi? Tutaj to nawet brania nie było teraz. Kurde, ten jest trochę większy. Siódmy. Jakby się uparł, to może by miał ten wymiar nawet. Ono tutaj spadła. Ile ich tu jest? Coś niewiarygodnego. I siedzi. Na twisterka tym razem. I z daleka coś. Może być okoń w końcu, bo już nie bije tak jak szczupak. Może być okoń. A jednak szczupak. Ja pierdzielę. Już miałem taką nadzieję, że może być okoń. Zmieniłem na twistera. I sobie myślę, musi już być teraz okoń. Nawet nie chodził tak agresywnie jak szczupak. Płynnie dosyć. Ale jednak szczupak. Kurde. Uciekaj.
Z każdym kolejnym szczupakiem wiara w okonia robi się coraz mniejsza. Siema! No tak. Jeden tylko taki większy, ale mi się spiął, nie? Ale ogólnie okoń kompletnie nic.
Piotr był wczoraj. Piotr
Cześć, cześć.
połapał tam coś u koni. Tutaj właśnie.
No, trafił, trafił. Dzisiaj nawiedziły mnie małe szczupaczki, ale nie jestem na nie aż tak bardzo zły, ponieważ zobaczyłem dzisiaj, jak ten mikrofleksik tak naprawdę działa na rybach. W końcu mogłem się skoncentrować na, na akcji wędki, no bo tych brań było sporo. Mam nadzieję, że kolejne odcinki z rybami, które nie będą miały okresu ochronnego. I tym akcentem zakończmy dzisiejszy odcinek. Życzę wam połamania kija. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji. A w ogóle to mam do was pytanie. Jeśli wiecie, jak pozbyć się szczupaków łowiąc okonie, no to napiszcie mi śmiało w komentarzu. A jeśli nie wiecie, co napisać w komentarzu, to oczywiście napiszcie hashtag wędkarski widz. To buduje naszą społeczność i jesteśmy silniejsi. Ach. Trzymajcie się. Sayonara, połamania.